Niemieckie organy ścigania chcą kary do nawet pięciu lat więzienia dla polskiego księdza profesora za naukowy artykuł opisujący działania lawendowej mafii w Kościele katolickim. W Polsce trwa zbiórka podpisów w obronie księdza profesora, a naszym gościem przy telefonie jest adwokat Magdalena Majkowska z Centrum Interwencji Procesowej Instytutu Ordo Iuris. Dzień dobry, witam panią mecenas bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Może najpierw warto przybliżyć naszym słuchaczom dokładny powód zarzutów, które otrzymał zresztą nie tylko ksiądz profesor Dariusz Oko, ale także piszący w tej samej naukowej publikacji niemiecki ksiądz profesor Johannes Stüre.
Mhm. To tak, ksiądz profesor Dariusz Oko razem właśnie z drugim księdzem profesorem został skazany wyrokiem nakazowym na grzywnę w wysokości prawie pięciu tysięcy euro za tak zwane podżeganie do nienawiści w ramach opublikowanego przez obu naukowców artykułu o tytule o konieczności ograniczania klik homoseksualnych w Kościele. Był to artykuł naukowy, który ukazał się w czasopiśmie naukowym podejmujących tem-, podejmującą tematykę związaną z teologią.
Mhm.
I artykuł ten omawiał zjawisko wewnątrzkościelnej zorganizowanej grupy przestępczej połączon-, połączonej homoseksualnymi praktykami, która działała na szkodę nieletnich oraz wykorzystywała zależności, za-, zależnych od niej kleryków.
Mhm.
No i ten artykuł pokazywał między innymi mechanizmy, które wyniosły do najwyższych urzędów pozbawionego już notabene godności kościelnych kardynała Teodora McCarricka oraz podkreślał zbieżności ocen papieża Franciszka czy papieża Benedykta szesnastego oraz hierarchów Kościoła w tym zakresie, w którym obu naukowców i księży jednocześnie poruszało w swoim artykule.
Mhm. No, bardzo, bardzo ciekawe jest to, że niemieccy inni naukowcy, czy składający donos ksiądz Wolfgang Rothe, no, nie podjęli w żaden sposób ani debaty naukowej w poszukiwaniu prawdy, ani żadnej dyskusji i ewentualnego obalenia tych stawianych tez, tylko od razu wy, wystąpił po prostu ten ksiądz na drogę mającą na celu, no można powiedzieć, uciszenie i, no, i dotkliwe ukaranie obu tych naukowców tutaj w tym przypadku i z Polski, i z Niemiec, prawda?
Mhm. Tak, i tutaj właśnie dochodzimy, panie redaktorze, chyba do clou problemu, ponieważ um, wydawałoby się, że zgodnie z gwarancjami e, wolności słowa, wolności akademickiej i wolności prasy, w sytuacji, e, kiedy e, ktoś e, ma inną opinię na dany temat, no to podejmuje debatę, dyskusję na łamach właśnie periodyków naukowych, czy też po prostu w, w jakimkolwiek artykule. A tutaj tak się nie stało. Tutaj sprawa została skierowana do sądu. Ja tylko tutaj zaznaczę, że od wyroku nakazowego został złożony sprzeciw.
Mhm.
Także teraz sąd na normalnych warunkach, tak zwanych normalnych warunkach, rozpozna sprawę od początku, więc tak naprawdę księdzu profesorowi Dariuszowi Oko może grozić kara nawet od trzech do pięciu lat pozbawienia wolności.
A może warto też powiedzieć dwa zdania, chociaż o, o samym autorze tego pozwu, obecnym wciąż księdzu Wolfgangu Rothe. Kim on jest?
Tak, ksiądz Wolfgang Rothe znany jest przede wszystkim jako orędownik błogosławieństwa w kościele par homoseksualnych oraz promotor zbliżenia postulatów aktywistów L G B T i stanowiska hierarchii niemieckiego kościoła w ramach niemieckiej drogi synodalnej.
Mhm.
I warto tutaj zaznaczyć, że ten kapłan przed kilkunastu laty, jako jeszcze wicerektor seminarium, był jednym z bohaterów skandalu obyczajowego z udziałem seminarzystów i kierownictwa placówki. Jednak z uwagi na to, że przypisywane mu czyny dotyczyły dorosłych kleryków, nie wypełniały znamion czynu zabronionego, po rezygnacji z pełnionej funkcji przeniósł się do parafii, gdzie jest obecnie w Monachium.
Tam jest jeszcze jeden bardzo, to jest, to jest bardzo ciekawe, co pani mecenas mówi, ale tam jest jeszcze jeden <laughs> bardzo ciekawy wątek. Otóż pytanie, które należałoby postawić, ponieważ ksiądz profesor Oko i ksiądz profesor Stern, autorzy artykułu pozwanego, no cytują również w tym artykule wypowiedzi w tym samym duchu papieża Franciszka Benedykta piętnastego. No i teraz pytanie, czy, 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 czy oni też będą pociągnięci do odpowiedzialności przez niemiecki wymiar sprawiedliwości, prawda? Ja wiem, że to jest pytanie publicystyczne, może nie dla prawnika, ale, ale chyba ważne.
Tak, to znaczy dochodzimy właśnie do absurdu, który teraz przytoczył pan redaktor, kiedy, kiedy takie przekraczanie ciągle i przesuwanie, no bo powiedzmy sobie wprost, te postępowanie wobec tych dwóch księży profesorów jest próbą zawężenia granic wolności słowa i wskazania, że o pewnych grupach i o pewnych problemach nie można się wypowiadać publicznie, bo to grozi nawet konsekwencjami karnymi.
No to jest taka próba mm, zamknięcia ust po prostu, prawda? I, i recenzowania i, i mm, takich wypowiedzi, właśnie wolności słowa. No, ta nagonka i ten wydany wyrok nakazowy no, nie, nie jest też w jakimś sposób sprzeczny z prawem do wolności wypowiedzi, wolności badań naukowych. No nie wiem, nie jest po prostu takim wbrew wszelkim przepisom dotyczącym prawa do wyrażania po prostu swoich poglądów?
Mhm. My, Instytut Ordo Iuris, stoimy na stanowisku, że jest to właśnie pogwałcenie wolności słowa, do których przestrzegania sądy niemieckie są zobowiązane chociażby w związku z aktami międzynarodowymi, które, których są stronami. Więc to, że w tym przypadku doszło do wydania wyroku nakazowego o, o takiej treści wobec dwóch księży profesorów, jest jaskrawym naruszeniem naszym zdaniem tych gwarancji wolności słowa, wolności akademickiej czy też wolności pracy. Tutaj też trzeba zauważyć, że poruszanie tematyki homolobby w Kościele nie było nacelowane przez autorów tego, tego artykułu na to, aby obrazić osoby o praktykach homoseksualnych. Ono było skierowane ku temu, aby być wyrazem poglądów troski o chrześcijańską wspólnotę, jak elementem debaty teologów oraz innych naukowców, którzy badają wielorakie aspekty funkcjonowania Kościoła katolickiego.
Co w jakiś sposób, wydaje mi się, pani mecenas, potwierdzałyby też słowa, które padły bardzo ważne w obronie księdza profesora Oko, wypowiedziane przez jednego z niemieckich hierarchów, kardynała Gerharda Ludwika Müllera, który w wywiadzie dla tygodnika Do Rzeczy, jeśli pani mecenas pozwoli, ja pozwolę sobie przytoczyć, bo one są naprawdę bardzo mocne, mówi tak: jako Niemiec wstydzę się za to, że w mojej ojczyźnie znowu jest możliwe stawanie zarzut, stawianie zarzutów o tak zwane podżeganie do nienawiści przeciwko społeczeństwu i skazanie polskiego naukowca, dlatego że podał fakty. W związku z tym, co przydarzyło się polskiemu uczonemu z Krakowa, powinny u ludzi mających wykształcenie historyczne natychmiast włączyć się dzwonki alarmowe, powinny one sobie Sobie z przerażeniem przypomnieć o pewnym prawniku, który działając jako tak zwany generalny gubernator posłał całą krakowską profesurę do obozu koncentracyjnego. I dalej, jak pisze w tym wywiadzie Gerhard Ludwig Miller, kardynał z Niemiec, w ocenie kardynała potępienie tych przestępstw przy użyciu mocnych słów nie jest podżeganiem społeczeństwa do nienawiści, ale aktem odwagi, który zasługuje na szacunek wszystkich przyzwoitych ludzi po prostu.
Tak.
Chciałem na koniec zapytać pani mecenas, w jaki sposób można przekazać poparcie dla prześladowanego polskiego księdza profesora?
Mhm. Instytut Ordo Iuris uruchomił petycję pod adresem brońmy księdza oko kropka p l. Petycja skierowana jest zarówno do sądu niemieckiego, przed którym będzie odpowiadał ksiądz profesor Dariusz Oko, jak również do kanclerz Niemiec w celu i cele petycji są tak naprawdę, główne dwa cele są takie. Po pierwsze, uniewinnienie naukowców od zarzucanych im czynów, ponieważ nie może korzystanie z wolności słowa być aktem po prostu bohaterstwa. To jest gwarancja, wolność przysługująca każdemu człowiekowi, więc każdy powinien móc z tego korzystać.
To może...
Drugim celem,
Mhm. To, to króciutko, pani mecenas, bo musimy kończyć. Mhm.
drugim celem, panie redaktorze, jest prośba do kanclerz Niemiec, aby skutecznie gwarantowała wolność słowa, religii i wolność akademicką na terenie Niemiec.
Przypomnijmy, brońmy księdza oko kropka p l, jest taka strona, można się tam ze szczegółami zapoznać, a naszym gościem była adwokat Magdalena Majkowska z Centrum Interwencji Procesowej Instytutu Ordo Iuris. Dziękuję pani mecenas bardzo serdecznie za rozmowę i za znaleziony czas. Dobrego weekendu.
Dziękuję, panie redaktorze.
Dziękuję bardzo serdecznie.